Krytykowanie, przypierdzielanie się do kogoś, mówienie jakichś takich chamsków tekstów czy docinek. Jeżeli spotkałaś się z tym, że ktoś w twoim otoczeniu zachowuje się w taki sposób wobec ciebie, to ten film jest właśnie dla ciebie. <laughs> Zanim poruszymy kwestię właśnie tej krytykowania, chciałabym poruszyć tylko dwa ważne tematy, od których należy zacząć w ogóle mówienie o podejściu do sytuacji niesympatycznych z innymi ludźmi. Ok? Po pierwsze, kobiety mają organy wewnętrzne i biorą wszystko do siebie. Mężczyźni mają organy zewnętrzne i bardzo często przekładają odpowiedzialność za niektóre rzeczy na zewnątrz. Co mam na myśli? Przykład z mojego domu. Stała konewka na środku podłogi, bo ktoś ją zostawił, podlewał kwiaty, nie wiem, położył, zostawił, konewka była pełna wody. Przychodził mój tata, zahaczył nogą, konewka się przelała. Znaczy wylała. Woda się wylała. Jaki był komunikat? Kto to tu postawił? Nie wiecie. Czyli nie on nie zauważył, konewki ją wywrócił, tylko kto tam postawił konewkę. Moja mama, która miała dokładnie taką samą sytuację, tylko mój tata zostawił na podłodze coś takiego, piłę, czy nie wiem, piłę, śrubokręt, coś takiego. Robił coś, naprawiał, położył, zostawił. No to co robiła moja mama? Uderzyła się w to i jakby ała, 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 ojejku, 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 boli, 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 tak? W sensie ona wiedziała, że to, co się stało, było zależne od niej, bo ona nie uważała. Mój tata, który uderzył się, <laughs> który wywrócił konewkę, zrzucił odpowiedzialność i przełożył swój ból na to, że to jest czyjaś wina. I to jest banalny przykład pokazujący, jak my, w zależności od płci, bierzemy odpowiedzialność za niektóre sytuacje w naszym życiu. Czyli jeżeli kobieta słyszy od drugiej kobiety albo od mężczyzny jakiś niefajny komentarz, to bardzo głęboko w sobie go trzyma. Bardzo głęboko on się zakorzenia i bierze go do siebie. Kiedy mężczyzna natomiast słyszy jakiś niepochlebny tekst na temat siebie od na przykład innego mężczyzny, to albo się z nim kłóci, albo nigdy więcej się nie spotykają. Mówię o takich skrajnych przypadkach, tutaj nie mówcie mi o jakichś przykładach albo o Kaziu nie kop, albo o jakichś takich wyjątkach od reguły, tak? Mówię o takiej statystycznej większości sytuacji, które nam się przytrafiają.
I druga ważna kwestia, którą należy najpierw wytłumaczyć przed dojściem do tematu wątku głównego, jest to, że nie będę ci rzucać teraz piłki, że <laughs> widzicie, ma smoczka takiego Kong. Jak macie psy, Kong, najlepsza zabawka, niezniszczalna. Druga kwestia, którą należy tutaj podjąć, bo mnie rozpraszasz i gadam głupoty. Druga kwestia jest taka, żeby uświadomić sobie, że osoby są różne i często trafiamy na narcystów, którzy są psychopatami, którzy karmią się cierpieniem innych i chcą się dowartościować krzywdą innych, dowartościować siebie. Czyli na przykład, ja już mówiłam wam o narcyzach, narcyzi i takie osoby to tak naprawdę bardzo skrzywdzeni ludzie, w środku totalnie puści, którzy wytworzyli swoje alter ego, które jest nad innymi, nad człowiekiem. Ale w środku nie mają nic. Gdzieś tam podświadomie mają obraz swoich mankamentów, zdają sobie z nich sprawę, natomiast w życiu nie pokażą ich na zewnątrz. Ale można się domyślić mniej więcej, z czym mają problem, na przykład na to, na co zwracają uwagę u innych. Na przykład, nie wiem, narcyz może powiedzieć: Boże, ale nie, to jest niezależne od płci, bo udowodniono, że jest 50% na 50%, to niezależne od płci, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Narcyzi są i mężczyźni, i kobiety. Może powiedzieć narcyz albo taki właśnie ktoś psychopata, ale masz brzydkie nogi. Podświadomie może swoich nóg nie akceptuje, albo nie wiem, ale jesteś gruba, albo nieproporcjonalna. A podświadomie gdzieś tam siebie nie akceptuje, ale dowartościowuje się tym, że ta osoba ma gorzej. Okay? Czyli druga ważna kwestia jest taka, żeby wiedzieć, że osoby, które będą się nad tobą gdzieś tam znęcać, będą ci dopierdzielać, tak naprawdę same są puste w środku i to, co mówią o innych, często świadczy o ich mankamentach. I bardzo często rzeczy, które będą ci przekazywać, nie są związane z tobą personalnie, tylko z ich obrazem siebie. Natomiast zwykli ludzie, <laughs> powiedzmy, czyli nie narcyzi, nie psychopaci, ale zwykłe osoby, które spotykasz na swojej drodze, które będą w jakiś sposób ciebie oceniać krytycznie, będą ci coś wytykać, będą, nie wiem, dopierdzielać ci w różny sposób, o których miałam powiedzieć na początku, również, podobnie jak narcyzi, będą oceniać ciebie i podkreślać twoje błędy, a i tak podświadomie gdzieś tam tak naprawdę będzie to dotyczyło tak naprawdę ich.
Ja wiem, że ja się tutaj powielam niektóre słowa i powtarzam, natomiast weźcie pod uwagę to, że ja nie mam przygotowanego tekstu. I ja mówię to wszystko spontanicznie, żeby to wyszło ze środka, a nie, że mam wszystko przygotowane, tak? Więc doceńcie autentyczność tych wypowiedzi. Ja też staram się, żeby to było właśnie dosyć płynne i naturalne. Więc jeżeli ktokolwiek w twoim życiu będzie wysyłał w stosunku do ciebie jakieś negatywne komunikaty, które będą ciebie dotykać, to mi weź pod uwagę to, że po pierwsze, kobiety zawsze będą brały wszystko do siebie i przez to, że nie potrafimy oddzielić czyjegoś zdania od swojego, czyli jakby czyjejś opinii od naszej... Nie zawsze mamy takie poczucie wartości, że znamy swoją wartość i nie potrafimy postawić stop i granic i bierzemy czyjąś opinię za fakt i że na przykład, nie wiem, jedna osoba, która nam negatywnie coś powiedziała, będzie miała rację, to nie potrafimy tego oddzielić i bierzemy wszystko do siebie i przez to budujemy swoje poczucie własnej wartości na podstawie tego, kto nam inni powiedzieli, co nam ktoś powiedział. To jest jedna rzecz, czyli jakby wszystko bierzemy mocno do siebie i jedna osoba potrafi nam spieprzyć życie, bo pokaże nam mankament w nas, który my będziemy starali się ukryć przez całe życie, bo będziemy uważali, że to jest coś złego i gorszego. No ale też jest druga rzecz, czyli właśnie osoby, które w ten sposób nas postrzegają, tak naprawdę tak postrzegają siebie. Tak postrzegają siebie i zwracają uwagę na te rzeczy u nas, których tak naprawdę w sobie nie akceptują. I to wcale nie musi mieć związanego nic z tobą, tylko ta osoba jest na przykład wyczulona na jakimś punkcie. I teraz jak sobie z tym poradzić? Czyli uświadamiając sobie, że to, że ktoś coś powiedział, to nie znaczy, że to jest prawda. I że jeżeli tobie się coś podoba, to to rób i to pokazuj i nie sugeruj się zdaniem jakiejś jednej pojedynczej osoby, bo ta osoba <laughs> nie musi mieć racji. To, że jej się coś nie podoba, to nie znaczy, że musi mieć rację. To jest trudne. Szczególnie jak mówią nam to najbliżsi, typu partner, rodzice, tak przyjaciele. To jest trudne, żeby to oddzielić od siebie, co jest prawdą, a co nie. I uważamy, że postrzeganie innych naszej osoby jest ważniejsze niż to, jak my sami postrzegamy. I na podstawie tych innych opinii budujemy często siebie. Natomiast zwróć uwagę na to, że to wcale nie musi być prawda. Bo ja na przykład, nie wiem, dostałam komentarz ostatnio bardzo taki próżny i powierzchowny, wiecie, to ja tak mówię, takie komentarze dostaję. Od jakiejś kobiety. Nie chcecie wiedzieć, jak wyglądała, bo ja tylko widziałam profilowe, bo mnie nie interesuje w ogóle żaden hejter, ale napisała mi, nie chciałabym mieć takiej dupy.
I o kim to świadczy? Czy ja mam przez to jakby chować się teraz, bo jej się coś nie podoba? Nie chcecie wiedzieć, jak wyglądała, widziałam jej profilowe, więcej nie potrzebowałam. Znaczy w sensie w tym małym kółeczku widziałam profilowe, więcej nie potrzebowałam zobaczyć. Ale i co? I ja mam teraz się chować, bo ktoś mi tak powiedział, wiecie? To jest jedna rzecz. A druga, co ona musi myśleć o sobie? Co osoba, która tak oceniając, wiecie, mnie, tak naprawdę, co ona myśli o sobie? Osoby, które najbardziej krytykują, tak naprawdę mają najmocniejszego wewnętrznego krytyka. Osoby, które krytykują innych, sobie dopierdzielają 1000 razy bardziej. Więc co trzeba zrobić? Współczuć takim osobom. I budować swoje wartości i swoją opinię o sobie na podstawie tego, czego my chcemy, jakie my mamy priorytety, bo nie będziemy idealne we wszystkim. I znaleźć w sobie takie 3-4 wartości, które będą dla was ważne. I na tej podstawie mieć swoje BHP i oceniać siebie i rzeczywistość.